Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tym oto panem, który zaraz się odezwie.
I to teraz moja kwestia, tak?
Tak. Także widzimy się znowu w Skyrimie. E, znowu Jarka namówiłem na to, więc yy, nie pamiętam, jak tam nam wyszło. My mieliśmy dwa odcinki czy trzy z tego, Jarek, już?
Chyba dwa jest jeden jeden.
Jeden, jeden, tak tego widzicie. Tutaj decydujące starcie będzie, będziecie świadkami tej wiekopomnej chwili. No ale dobra, bez zbędnego przedłużania. dziesięć minut po minucie. Jarek widział nieco, jak ja grałem, więc teraz po prostu wydaje mi się, że Jarek zacznie używać przybliżeń i ruszenia się po mapie, w sensie oglądania się, więc powiem szczerze, powiem wam, że tutaj może być naprawdę ciężko, <laughs> jeżeli chodzi o równe szanse, ale, ale czuję się pewnie, nie?
Nie wolno tak robić.
Czuję, że to jest dzisiaj ten dzień, więc startujemy grę bez zbędnego przedłużania i mam nadzieję, że pokażę coś, jakiś pazur pokażę od siebie.
Mhm.
No powiem wam szczerze, nie zapowiada się dobrze. W zasadzie zapowiada się okropnie.
Prze- Przed wami historia dwóch cymbałów, którzy myśleli, że kiedykolwiek grali w tę grę. To te ruiny z tyłu są bardzo ważne.
Tak, bo ja się praktycznie zacząłem patrzeć na Smoczy Most w tym momencie. <laughs> Nie wiem dlaczego.
Powiem ci, ja nawet nie jestem przekonany co do regionu.
Nie no, nie, nie, nie przesadzaj, co? Z tym, z tym regionem troszeczkę przesadziłeś, musisz przyznać.
No może. Nadal nie jestem pewny, na razie zaznaczymy to byle gdzie, ale nie podoba mi się to miejsce w ogóle.
A mi się to właśnie miejsce bardzo podoba. To jest bardzo fajne miejsce. Nie widzę problemu, dlaczego to miejsce miałoby być niefajne.
A wiesz, gdzie jesteś?
Tak.
A ja nie mam pojęcia. No, odnaleźliśmy się.
Ale byłem trochę bliżej. <laughs> No, byłem bliżej.
Imra.
Byłem bliżej.
Wystarczy, że dadzą coś, ci jest pokazane labiryntia, to i tak nie będziesz potem wiedział, gdzie to jest.
O nie, to ten gnój, ten <laughs> gnój. Ja nie wiem, gdzie to było.
Tak.
Ja nie pamiętam. Naprawdę nie wiem, gdzie to było, ty.
Znaczy, mi się wydaje, że ja to kojarzę. Ja chyba wiem, gdzie my jesteśmy. Ja wiem. Tylko jak daleko.
Dobra, ja też już wiem, nawet na mapie jest zaznaczony jego wóz.
Ty faktycznie. Tylko nie wiem, jak na tych skałkach daleko jesteśmy. Tu? Tu?
Kurde, szczerze, ja też nie mogę za bardzo
Gdzieś tu damy.
wycyrklować.
Czy no, osiem metrów tam.
osiem metrów? Ja mam idealnie, ja mam zero metrów.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Oho.
Hmm, hmm.
Oho.
O, pan Jel.
No, co ty? <laughs> Przepraszam, co pan tu robi?
Mam wrażenie, że ci, którzy robili te screeny, to chyba nie są za dobrze opłacani.
Jarek szuka roboty, jakbyście chcieli zatrudnić. Niewiele płacę, niewiele wymagam.
Tu nie ma tych jeziorek nigdzie pozaznaczanych.
No.
Tego jeziorka nie ma sto procent, bo to widać jako tako, w którą stronę jesteśmy, w którą stronę idziemy.
Prawdę prawisz.
Czy gdzieś tu.
Mi się wydaje, że my jesteśmy gdzieś tu. W zasadzie to jest to, to my jesteśmy tu.
Kurde, nie zaznaczyłem. Czy zaznaczyło?
Zaznaczyłeś, zaliczyło ci. Tak.
O. No dobrze.
Troszeczkę bliżej byłem, minimalnie.
Analogicznie.
Kurde, widzę, że to naprawdę jest pojedynek naprawdę mocny.
No bo nie skończy... nie skończyłem się rozglądać.
Dobra, mniej więcej wiem, które to jest miejsce. Tak mi się wydaje przynajmniej. Przecież mogę się bardzo mylić.
A ja nie będę już. To musisz mi powiedzieć, bo ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Znaczy, kojarzę te tam jakby ruinki na dole, tylko nie jestem za nic przekonany, gdzie to było. Autentycznie, ja nie jestem...
Dobra, ja wiem, gdzie jestem, tylko muszę się umiejscowić, gdzie jestem w tym miejscu. Podpowiem ci, za tobą jest ta chatka tych, tych, co chcą przyjąć pogranicze. To ci mogę podpowiedzieć. Jesteśmy gdzieś tu, tylko konkretnie w którym miejscu to nie jestem w stanie na mnie umiejscowić.
Nie widzę tego fortu.
Dobra, ja już, ja już zaznaczam, byłem czterdzieści dziewięć metrów.
A ja nie wiem, może już mi się czas skończył.
No to widzę, że też mniej więcej ogarnąłeś. Tam był jeszcze ten nowy domek z dodatku, w sensie z dodatku z Anniversary Edition.
A to u mnie tak się...
Tam, gdzie ci mówiłem, że musisz pokonać berserka.
Ale póki co...
I pamiętam, że się biłem z nim chyba pół godziny, <laughs> a później niedźwiedź się duchowy zrobił, bo ja Jezus. To teraz ty mi podpowiedz, gdzie jestem. No, dawaj. Czekam na podpowiedzi. Bo nie widzę nic, gdzie mogę być.
Mi się wydaje...
Naprawdę. Nie wiem. Ja nie wiem.
Jedyne... Czekaj, trzeba... No jedyne co to wiadomo jest region, ale gdzie dokładnie to nie bardzo.
No co, koło Falkret jesteśmy?
No gdzieś tak, no bo jest tyle drzew, a to taki jedyny bardziej region.
<laughs> Tyle drzew jest.
No w... albo gdzieś tam przy tym.
Czy to jest ta droga, o której myślę? Jeśli tak, to to będzie mega upokorzenie. Ale mam nadzieję, że to nie to.
Strzelam. Dobra, walnąłem się od sześćset dwadzieścia metrów.
Czekaj, bo ja mam dziwne wrażenie, że to jest...
Jest jakieś kłamstwo. Ty, na mapie w tym miejscu... Aha, to fajnie.
Czekaj, tu?
Jak zaznaczysz, to ci powiem. Patrz. Na mapie jest zaznaczony obóz.
No.
A ten obóz jest dopiero w pewnym momencie gry. Albo ewentualnie jak już on ten. I tutaj nie ma obozu. Co to jest?
Hmm. Szczerze, tamta dróżka obok wyglądała jak to tak, jakbyś szedł do Czarny Głazu.
To czarny głazu?
Znaczy, no to tak wyglądało.
Akurat mi się z tym nie skojarzyło. Niech, niech będzie. To ja wiem, gdzie jest, wiesz tylko wiesz dlaczego? <laughs> Poprzednio grałem, poprzednio grałem grę i po prostu skojarzyłem, że przed chwilą szukałem tego, tego miejsca i znalazłem, wiem gdzie jestem.
Bo będzie...
Tu, tylko konkretnie w którym miejscu jestem. Czyżby tu? Na to mi wygląda. Nie.
Jedyne póki...
Nie tu. Tu chyba.
Hmm. Dobra, szukamy brz... Nie, no to musiało być gdzieś tutaj tak w miarę pod koniec chyba biomu. A może nie? Dobra, co my się będziemy jakieś mapy bawić, przybliżanie. No dobra, straciłem z dwieście punktów.
dwieście punktów. No ja akurat się przy... oddaliłem do tego drzewa.
Nie no, to już wygrałeś sto procent, musiałbyś się fest przestrzelić, to już nie ma szans.
No to o, gratuluję, <laughs> właśnie wykrakałeś to. <laughs> Nie wiem, gdzie jest to.
No i przez ciebie ja teraz też nie.
<laughs> To poradźmy sobie, widzę drogę.
E, możemy tu jakieś cięcie zrobić i rozpoczniemy <laughs> nową gierkę?
Nie, nie wolno.
Możemy tu cięcie zrobić?
Nie możemy.
Dlaczego?
Bo nie.
Która tu jest dróżka?
Ja nie wiem, gdzie jestem. Powiedz mi, gdzie jestem, bo nie wiem.
Ja nie wiem, no to widać jakąś główną drogę. Przynajmniej tak to wygląda.
No i to dobrze, cieszę się. I teraz powiedz mi, gdzie, gdzie ta główna droga jest.
Jak, po, jak znajdę, to ci powiem.
Aha, okej. To dziękuję.
<laughs> Będziemy scrollować. Ty, ale ta kamera nie jest chyba na głównej drodze, czy jest? Dziwne te kamienie.
To nie jest główna droga. Ja mogę tylko jedynie strzelać i strzelę tu. To się machłem.
No to ja strzelę gdzieś tu i się machnę. O!
Ja wiesz dlaczego po czym poznałem mniej więcej, że to jest ten rejon? Bo kiedyś, kiedyś Łukasz, pozdrawiam z tego miejsca, chciał, nie wiedzieliśmy jak się nagrywa filmy na konsoli.
Pocz.
I Łukasz leciał na piechotę od Helgen do Ivarstead tymi właśnie śnieżnymi drogami i ja trzymałem telefon <laughs> jego, żeby było idealnie tak, żeby ekran łapało jego telewizora. I on chciał to wrzucać jako odcinki na Skyrima. I pół godziny <laughs> trzymałem ten zasrany telefon.
No i także z tego miejsca tutaj pozdrawiam, bo to pamiętam. Pamiętam jak dziś. Oho. No to, to, to gwarantuję ci, że masz jedną rundę, bo nie wiem, gdzie jestem.
Że ja też, nie?
Na każd- każda tura nasza się zaczyna od tego, nie wiem, gdzie jestem. No i ja nie wiem, gdzie jestem.
Tak.
Mogę jedynie przypuszczać, że jestem w tym rejonie.
Znaczy,
Tym o, tutaj. Tutaj mogą państwo zobaczyć.
te nieśmieszne ruiny, czy to jest... Nie, no to to nie będzie to.
A mi się wydaje, że jestem tu, u, u, u.
Nie mów, że... Jeszcze nie powiesz mi, że zgadłeś.
Wydaje mi się, że chyba jestem w miejscu, gdzie to jest. Chyba. Głowy nie dam, ale chyba.
Co to jest?
Bo tu jest rozwidlenie, a tu rozwidlenia nie ma.
O.
<laughs> I tu są kamienie, a tu też kamieni nie ma.
Ja szukam jakiegoś fortu i nie mogę znaleźć.
Dobra, zaznaczam.
Dobra, gdziekolwiek.
Jest! Trafiłem. Trafiłem ten fort tutaj, tylko od złej strony trochę się machłem.
No ja właśnie, właśnie tego fortu szukałem, nie mogłem go znaleźć, za biało.
W poprzednim odcinku były dwa forty obok siebie i skojarzyłem to.
No ale ty w to grasz sobie na, na offline. Ja nigdy w życiu tego na offline nie odpaliłem.
Ale to jest z poprzedniego odcinka lokalizacja.
To jest...
Dwa forty były obok siebie i to był jeden z tych fortów.
Tak?
Co ten jeleń tu robi? Panie jeleń, wskaż pan drogę. Którędy do Helgen?
Dobra, bliźniak.
O, jeleń ci pokazuje, którędy do Helgen.
A który?
<laughs> Faktycznie są ich dwa. O, co oni tu robią? Ty.
Gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia.
Jakaś woda.
Nie wiem. No, nie mogę zlokalizować, nie, nie wyobrażam sobie to, nie wiem, myślę tu? No taki krajobraz bardziej tentejszy. No dobra, strzelam. Przestrzeliłem się sześćset trzydzieści cztery metry, Jarek.
A ja tego nie mogę, nie mogę nigdzie żadnej głównej drogi namierzyć. Dobrze, tutaj nie mam czasu.
Uuu, uuu. Ktoś, ktoś tu na...
Gdzieś tu. Ale dobra, i tak nie zdążę. Chyba że je...
Ktoś tu nadrobił.
jeżeli przestrzelisz się tak, by nie dostać punktów w ogóle.
No powiem ci szczerze, to... Czy to jest miejsce, gdzie jest ta maczuga?
Nie, chyba nie, bo za mało tych skałek chociaż.
A mi się wydaje, że to jest to miejsce, tylko że nie jestem w stanie przypomnieć sobie, gdzie to się szło.
O, czyli widzę, kolega też standardowo.
To jest albo tu.
Nie mogę wypatrzyć żadnego obozu nawet.
Ja wypatrzyłem jeden obóz, ale wątpię, że to będzie ten obóz. Ja pamiętam to miejsce z odcinka Reziego, jak Rezi nagrywał ten Skyrima. To tylko z tego... Nie! Nie! Przesunąłem znacznik! Gdzie to był ten obóz? Nie, zgubiłem obóz.
Ja nawet nie żadnego nie znalazłem.
Zgubiłem obóz! Obóz. Dobre jest tuchy, ale to nie jest ten.
Gdzieś tu. Też.
Trochę bliżej. Uwaga, podsumowanie.
No nie, no to nawet nie ma co podsumowywać.
O kurde, tu mi poszło lepiej, troszeczkę.
E.
Coś, coś czuję, że tutaj <laughs> jutro będzie kolejny.
Ja się nie bawię, ja się nie bawię w żadne przybliżanie map, to jakieś analizy. Ja to pamięcią lecę, tak się powinno, a to przy, przy okazji nie jest założenie tej gry? Że sprawdzasz swoją pamięć, a nie analizujesz mapę?
Znaczy, znaczy powiem ci tak, no, może i masz rację, ale gdybym nie obracał się, no to byłoby to dosyć yy, interesujące chyba dla osób, które oglądają. Tak mi się wydaje.
Ale na mapie. Mi o mapkę chodziło.
Następnym razem zagramy sobie w GeoGuessera. Będziemy na całym świecie, na Filipinach, nie wiem, w jakiejś Japonii.
Tak.
Wtedy zobaczymy, czy nie będziesz się rozglądać, frajerze.
No dobrze, w takim razie opowieść o dwóch gałganach doszła do kulmina- kulminującego momentu końcowego. Czy gospodarz chciałby coś dodać?
Yy, dziękuję za to, że byłeś ze mną, Jarek. Dziękuję Państwu, yy, że poświęciliście ten czas dla nas i mam nadzieję, że to nie jest ostatni raz, jak się słyszymy, widzimy, rozmawiamy. Także co mogę powiedzieć? Dziękuję. Walka była wyrównana. W poprzednich odcinkach to było naprawdę dużo widoczne. Tutaj po prostu szczęście i minimum umiejętności przewyższyło, ale jeżeli byśmy się pojawiali w jakiejś zimnej tundrze albo jakichś merunesach, dagonach, to na pewno bym nie dał rady. Także dzięki wielkie jeszcze raz i co? I widzimy się chyba w następnym odcinku kiedyś.
Teoretycznie mógłbym obiecać, że będzie następny odcinek, ale ostatnim razem jak takie coś obiecywałem na moim kanale, to ile lat już minęło? Ile czekamy?
No i nie, nie wiem. Dobra.
Ale pod czwórkę podchodzimy.
Także y, odsyłam was do kanału Jarka, link będzie w opisie, piszcie mu pod y, odcinkami, że jest głupim grubasem i żeby nagrywał, tak? <laughs> Może kiedyś to wam się uda.
No.
dziesięć tysięcy odcinków.
Nazwał mnie głupim.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie.